Cześć, tu Magda. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje karteczki. Zacznijmy najpierw od kartki na chrzest. Jest to karteczka w pudełeczku z okienkiem z okazji Chrztu Świętego. I wygląda w ten sposób. Skrapki z guziczkiem, ponieważ prośba była taka, aby na kartce był guziczek, tak jak na zaproszeniu. Mamy tutaj kwiatuszki pod kolor karteczki i skrapeczki. Taka prosta karteczka. I tutaj mamy też miejsce na kopertę. I tutaj jest wstążeczka taka, która nam ułatwia wyciąganie. To jest pierwsza karteczka. Kolejna kartka. Kolejna kartka jest na osiemnaste urodziny. Jest to kartka rozsuwana. Z jednej i z drugiej strony są życzenia. I tak wygląda. Ona jest troszeczkę popodnoszona na piankach, tak w trzy D. Na osiemnaste urodziny. Tak wygląda druga karteczka. Kolejna karteczka to jest karteczka w pudełku. Są to podziękowania za współpracę. I tu użyłam papierów z kolekcji Craft O'Clock, Bold Glamour dwójka. I tak się prezentuje karteczka. Karteczka jest dla Kasi w podziękowaniu za współpracę. Tak wygląda. Tu kwiatuszki z foamiranu i listeczki. To jest tekturka mm, z laserowe. Tu serweteczka. Tak wygląda ta karteczka. I to by było na dzisiaj tyle, co chciałam Wam pokazać. Do usłyszenia. Pa!